Okay, let's go to chapter six,
Rozdział szósty,
near the end. Text forty-six.
tekst czterdziesty szósty.
Tapasvibhyo diko yogi jnanibhyo pimato dikaha karma bhyas chadiko yogi tasmad yogi bhavarjuna. Translation. A yogi is greater than the ascetic, greater than the empiricist, and greater than the fruitive worker. Therefore, O Arjuna, in all circumstances, circumstances be a yogi.
Tłumaczenie wersetu. Jogin przewyższa ascetę, większy jest od empiryka i tego, co pracuje dla zysków. Dlatego też o Arjuno bez względu na okoliczności bądź joginem.
Om Jnanatimirandasya Janaganasalakayam Chaksusmilitam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobhishtam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamaya Dadati Swapadantikam Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So here, the end of the sixth chapter, uh, Krishna is telling Arjuna to be a yogi.
Jest tutaj koniec szóstego rozdziału. Kryszna mówi Arjunie, żeby został joginem.
That a yogi is better than the ascetic. Ascetic means the uh, one who are performing tapa.
Jogin jest lepszy od ascety. Asceta oznacza tego, kto wypełnia tapę.
In the Christian tradition and the Hindu tradition, there's those who just uh, perform severe austerity.
Oni są znani w tradycji chrześcijańskiej i w innych jako ci, którzy wykonują wyrzeczenia.
But here Krishna is saying, better than that is a yogi.
Ale tutaj Kryszna mówi, że lepszy od tego jest jogin.
Better than the empiricist or the jnani.
Lepszy od impersonalisty niż Gjanego.
Empiricist means they're collecting information, acquiring knowledge.
Oni, oni oznaczają tych, co zdobywają wiedzę.
They think if we, we get so much knowledge, more knowledge, then we'll come to the truth.
Oni uważają, że jeżeli zdobędziemy coraz więcej wiedzy, to do, dojdziemy do prawdy.
But Krishna is saying here, the yogi is better.
Ale tutaj Kryszna mówi, że lepszy jest jogin.
And better than the fruitive worker.
I lepszy od tego, co pracuje dla owoców.
Mostly everyone is a fruitive worker.
Przeważnie każdy pracuje dla owoców.
We think we work, we'll collect money or something, and then we can enjoy life.
Myślimy, że będziemy pracować i zdobywać pieniądze i w ten sposób cieszyć się życiem.
Purport.
Znaczenie. <clears throat> Kiedy mówimy o jodze, odnosimy to do procesu połączenia naszej świadomości z najwyższą absolutną prawdą.
Taki proces nazywany jest rozmaicie przez różnych praktykujących w zależności od przyjętej metody. Kiedy ten proces połączenia polega głównie na pracy przynoszącej owoce, nazywany jest karma jogą. Kiedy jest w przewyższającym stopniu empiryczny, nazywa się go jnana jogą. A kiedy polega na związku z Najwyższym Panem poprzez służbę oddania, nazywany jest bhakti jogą. Jak to zostanie wytłumaczone w następnym wersecie, bhakti yoga, czyli świadomość Kryszny, jest ostateczną doskonałością wszystkich praktyk jogi. Pan zapewnił tutaj o wyższości jogi, ale nie powiedział, żeby była ona lepsza od bhakti jogi. Bhakti yoga jest pełną wiedzą duchową, a, a zatem nic nie może jej przewyższyć. Asceza bez wiedzy o duszy jest niedoskonała. Wiedza doświadczalna bez podporządkowania się Najwyższemu Panu jest również niedoskonała. A praca dla owoców bez świadomości Kryszny jest stratą czasu. Zatem z wszystkich wymienionych form jogi najwyżej oceniona została bhakti yoga. Jeszcze dobitniej tłumaczy to werset następny.
So then the next verse is a famous verse, is the last verse of the chapter.
Następny werset jest bardzo znanym wersetem, jest to ostatni werset tego rozdziału.
Krishna is advising that we should uh, render transcendental loving service unto him.
Kryszna doradza, żebyśmy wykonywali transcendentalną służbę miłości dla Niego.
But this verse we're, we're discussing today is very important.
Ale ten werset, który dzisiaj dyskutujemy, jest bardzo ważny.
Because many, especially in uh, India, you'll find that there are many or karma yogis, jnani yogis,
Szczególnie w Indiach y, znajdujemy wielu karmi joginów, gyani joginów,
or Astanga yogis, Raja yogas, so many different kinds of yoga, Hatha yoga.
czy ashtanga joginów, raja joginów, tyle różnych y, joginów, hat, hatha yoga.
But here, Krishna is the authority. He's describing yoga, but he says that the best is Bhakti yoga.
Tutaj Kryszna jest autorytetem, on opisuje jogę i mówi, że najlepszą jest bhakti yoga.
So why waste your time with these other processes?
I po co mielibyśmy tracić czas na te inne procesy?
Even we see that sometimes the devotees are taking these different yogas.
Widzimy czasami, że wielbiciele także podejmują różne formy jogi.
But Prabhupada never inaugurated any other yoga system.
Ale Prabhupada nigdy nie wprowadzał innej formy jogi.
We don't see that. Once they were on a morning walk in Los Angeles and someone was doing yoga.
Raz, pewnego razu byli na spacerze porannym w Los Angeles i ktoś zaczął wykonywać jogę.
And Prabhupada was appreciating, oh, he is very good.
I Prabhupada to docenił, o, on jest bardzo dobry.
He was doing a shoulder stand, you know, with his feet up, and
On robił taki pokaz, że miał nogi podniesione do góry.
Prabhupada said, that is good, it will increase his lifespan.
I Prabhupada powiedział, że to jest dobre, to zwiększa długość życia.
So the devotee said, Prabhupada, so we can do that in, in the temple?
I wielbiciele się spytali, Prabhupada, to znaczy, że możemy robić to w świątyni?
And Prabhupada said, it's not necessary.
Prabhupada powiedział, to nie jest konieczne.
So we did, he never emphasized it. He could have easily said, yeah, everyone should do thirty minutes in the morning Hatha yoga.
On nigdy tego nie podkreślał. Mówił, że każdy jak chce może robić czterdzieści minut hatha jogi z, z rana.
We see practically, this kirtan gives us all health.
Ale widzimy w praktyce, że ten kirtan daje nam wszelkie zdrowie.
It's true.
To jest prawda.
You dance and chant like this, and even when you're seventy years old, you'll feel young.
Możesz, możesz intonować i tańczyć w ten sposób i nawet jak masz siedemdziesiąt lat, możesz czuć się ciągle młody.
This is practical.
To jest praktyczne.
You don't have to take any other yoga for health.
Nie musisz podejmować innych y, procesów jogi dla zdrowia.
<clears throat> So it's good that we have the authority here of Bhagavad Gita and Krishna.
Dobrze, że mamy tutaj ten, ten autorytet Bhagavad, Bhagavad Gita i Kryszny.
So uh, be convinced about this process of Bhakti yoga.
Byśmy byli przekonani o tym procesie Bhakti yogi.
We can read this last verse.
Możemy przeczytać ten ostatni werset.
Yoginam api sarvesam madgatena tanatmanaha sharavan bhajate yo mam sameyukta tamo mataha. And of all the yogis, one who with great faith always abides in me, thinks of me within himself, and renders transcendental loving service unto me, he is the most intimately united, united with me in yoga and is the highest of all. That is my opinion.
Zaś spośród wszystkich joginów, ten, kto zawsze trwa przy mnie z wielką wiarą, myśli o mnie wewnątrz siebie, wielbiąc mnie w transcendentalnej służbie miłości. Jest najbardziej zjednoczony ze mną w jodze i jest najwyższym ze wszystkich. Takie jest moje zdanie.
Purport.
Znaczenie. Znaczące tutaj jest słowo bhajate. Bhajate ma swój rdzeń w czasowniku bhaj, którego używa się, kiedy istnieje potrzeba służenia. Angielskie słowo czcić, worship, nie może być używane w tym samym znaczeniu co słowo bhaj. Czcić, czcić znaczy wielbić albo okazywać szacunek i honor osobie wartościowej. Ale służba z miłością i wiarą jest szczególnie przeznaczona dla najwyższej osoby Boga. Można nie oddawać czci człowiekowi zasługującemu na szacunek albo półbogowi i można być nazywanym nieuprzejmym, ale nie można uniknąć służby dla Boga, nie będąc całkowicie potępionym. Każda żywa istota jest integralną cząstką najwyższej osoby Boga, a zatem przeznaczeniem jest jej służenie Najwyższemu Panu zgodnie z jej konstytucjonalną pozycją. Jeśli tego nie, nie czyni, upada. Bhagavatam jedenaście pięć trzy potwierdza to w sposób następujący. Vaisham purusham sakshat atma prabhavam ishvaram nabhajantiya vajananti sthanat brashta patantyadha. Każdy, kto nie pełni służby i lekceważy swoje obowiązki wobec Najwyższego Pana, który jest źródłem wszystkich żywych istot, ten z pewnością upadnie ze swojej konstytucjonalnej pozycji.
Również w tym wersecie zostało użyte słowo bhajanti. Zatem bhajanti odnosi się jedynie do Najwyższego Pana, podczas gdy słowo czcić może odnosić się do półbogów oraz jakiejkolwiek żywej istoty. Słowo avajananti użyte w tym wersecie ze Srimad Bhagavatam znajdujemy również w Bhagavad Gicie. Avajananti mam mudha. Tylko głupcy i niegodziwcy wyśmiewają najwyższą osobę Boga, Pana Krysznę. Głupcy tacy kom- komentują również Bhagavad, Bhagavad Gitę, nie mając postawy służenia Panu. Wskutek tego nie potrafią zrozumieć właściwej różnicy pomiędzy słowem bhajanti a słowem czcić. Bhakti yoga jest kulminacją wszystkich rodzajów praktyk jogi. Wszystkie inne jogi są jedynie środkiem do osiągnięcia momentu bhakti w bhakti jodze. Joga właściwie znaczy bhakti yoga. Wszystkie inne jogi są posuwaniem się naprzód w kierunku, w kierunku przeznaczenia bhakti yogi. Droga samorealizacji od karma jogi do kulminacji bhakti yogi jest bardzo długa. Początkiem tej ścieżki jest karma yoga, wolna od działania dla zysku. Kiedy karma yoga zwiększa się o wiedzę i wyrzeczenie, to etap ten nazywany jest jnana jogą. Kiedy jnana yoga powiększa się o medytację o duszy najwyższej w sercu, poprzez różne procesy fizyczne i umysł skupiony jest na nim, nazywa się to ashtanga jogą. Kiedy natomiast ktoś przekracza ashtanga jogę i dochodzi do istoty najwyższej osoby Boga Kryszny, nazywane jest to bhakti jogą i jest to kulminacją. W rzeczywistości bhakti yoga jest ostatecznym celem, ale aby przeanalizować bhakti jogę dokładnie, należy zrozumieć też inne jogi. Zatem jogin, który czyni postęp, znajduje się na prawdziwej ścieżce wiecznie dobrego losu. Ten natomiast, kto zatrzymuje się w jakimś określonym punkcie i nie robi dalszego postępu, nazywany jest odpowiednio karma joginem, jnana joginem albo dhyana joginem, raja joginem, hatha joginem i tak dalej. Jeśli ktoś jest wystarczająco szczęśliwy, aby dojść do momentu bhakti yogi, oznacza to, że przeszedł on już przez wszystkie inne praktyki jogi. Osiągnięcie świadomości Kryszny jest zatem najwyższym etapem jogi. Podobnie jak mówiąc o Himalajach, odnosimy się do najwyższych gór w świecie, z których najwyższy szczyt, Mount Everest, uważany jest za punkt kulminacyjny. Tylko przez wielkie szczęście ktoś dochodzi do świadomości Kryszny na ścieżce bhakti yogi. Jest on wtedy naprawdę dobrze usytuowany stosownie do wedyjskich pouczeń. Idealny jogin skupia swoją uwagę na Krysznie, który nazywany jest Shyama Sundarą. Jest on pięknego koloru chmury, a jego lotosowa twarz promienna jest jak słońce. Szata jego lśni od klejnotów, a ciało przystrojone jest girlandami kwiatów. Swoim wspaniałym blaskiem nazywanym Brahma Jyoti oświetla on wszystkie strony świata. Inkarnuje w różnych formach, takich jak Rama, Nrisimha, Varaha i Kryszna, najwyższa osoba Boga. Pojawia się jako ludzka istota, jako syn matki Jasiody, znany jako Kryszna, Govinda i Vasudeva.
Jest on doskonałym dzieckiem, mężem, przyjacielem i panem i pełen jest wszelkich mocy i jakości transcendentalnych. Kto jest w pełni świadomy tych cech, tych cech Pan, Pana, ten nazywany jest doskonałym joginem. Taki stan najwyższej doskonałości w jodze można osiągnąć tylko poprzez bhakti jogę, jak potwierdza to cała literatura wedyjska. Yasya deve para bhaktir yatha deve tatha guru tasyaite katita hyartha prakashante mahatmana. Tylko tym wielkim duszom, które mają mocną wiarę w Pana i Mistrza Duchowego, zostaje automatycznie wyjawione znaczenie całej literatury wedyjskiej. Śvetashvatara Upanishad sześć dwadzieścia trzy. Bhaktir asya bhajanam tat ihamutra padhi nairasye mushmin mana kalpanam etadva naishkarmyam. Bhakti znaczy służba oddania dla Pana, która wolna jest od pragnienia korzyści materialnych, czy to w tym życiu, czy w następnym. Będąc wolnym od takich skłonności, należy całkowicie pogrążyć umysł w Najwyższym. Taki jest cel Naishkarmya. Gopala Tapani Upanishad jeden piętnaście. Są to niektóre ze sposobów pełnienia bhakti, czyli świadomości Kryszny, najwyższego stanu doskonałości w systemie jogi.
Thus ends, thus ends the Bhaktivedanta verse.
W ten sposób Bhaktivedanta kończy objaśnienia do szóstego rozdziału Śrimad Bhagavad Gita traktującego o Dhyana Jodze.
Jai Srila Prabhupada.
Jai.
So, any questions?
Jakieś pytanie? Aniruddha Prabhu has question.
Chodzi o to, że w dwunastym rozdziale Bhagavad Gita, tłumaczysz?
In the twelfth chapter of Bhagavad Gita,
Jest powiedziane, że jeśli Arjuna nie może tak się od razu skoncentrować na Krysznie,
in the twelfth chapter of Bhagavad Gita it is said that if Arjuna cannot immediately concentrate himself on Krishna,
to powinien zaangażować się w bhakti jogę.
he should engage in Bhakti yoga.
A jeśli nie może bhakti jogę,
And if he cannot in Bhakti yoga, he should work in devotion.
to powinien pracować w oddaniu. A jeśli nie może pracować w oddaniu,
If he cannot work in devotion,
to powinien y, oddawać owoce swojej pracy.
he should give fruit of his work.
A jeśli nie może i tego robić, to powinien zaangażować się w medytację.
If he cannot do this, he should engage in meditation.
A potem ewentualnie w wiedzę.
And later, eventually in knowledge.
A tutaj jest też mówione w tym wersecie, co Maharaj w czterdziestym szóstym powiedział, że jest mówione o jodze. To w której miejscu usytuować tą jogę?
And how it is described in forty-six, uh, forty-six verse,
Czy jest poza tymi, czy to jest właśnie medytacja, to jest joga?
that we should be situated in yoga.
Hmm? We should be.
Usytuowani w jodze, tak?
Proszę?
Usytuowani w jodze powinniśmy być.
Nie wiem, czy medytacja.
Czy tu jest medytacja opisana, tak?
Gdzie, gdzie, gdzie joga jest wśród tych procesach?
Joga jest.
Uh, where, uh, where is yoga in these different processes?
O której mowa jest w czterdziestym szóstym wersecie.
Uh, which is said in forty-sixth verse before we were, we were reading this.
W tym poprzednim.
The, the forty-sixth verse in the twelfth chapter? Oh no, in this chapter.
Yes.
Where is yoga? Yoga, Prabhupada says, is the linking process. So these other things described in the twelfth chapter also are linking. So there's some kind of yoga. yoga.
Joga jest to o, jak proces łączenia i ta joga opisana w dwunastym rozdziale także łączy.
Meditation is dhyana yoga.
Medytacja to jest dhyana yoga.
Working for Krishna is, is karma yoga.
Pracowanie dla Kryszny to jest karma yoga.
But the, it all, uh, the goal is bhakti yoga.
A celem jest bhakti yoga.
So we're practicing to be bhakti yoga.
My praktykujemy być, bycie bhakti yoginem.
If we were actually bhakti yoga, then we'd be, we wouldn't have to practice. We just spontaneously love God.
Gdybyśmy w rzeczywistości byli bhakti yoginami, to nie, mu, nie, nie musielibyśmy praktykować, byśmy już byli usytuowani w miłości do Boga.
So that's what Krishna says in the twelfth chapter.
To, co mówi Kryszna w dwunastym rozdziale.
You should just love me.
Powinniśmy po prostu Go kochać.
If you can't do that, then follow the rules and regulations so that gradually you'll come to love me. That rules and regulations are called sadhana bhakti.
Jeżeli nie możecie tego zrobić, to podążajcie zasadami i regulacjami i w ten sposób stopniowo dojdziecie do etapu miłości do, dla mnie i to podążanie nazywa się sadhana bhakti.
Then go on practicing, go on practicing, it'll become spontaneous.
Kontynuuj praktykowanie, kontynuuj i to stanie się później spontaniczne.
Then that, then it turns into love.
I później to się przemieni w miłość.
Don't be over-intelligent.
Nie stawajcie się zbyt inteligentni.
Anyone else?
Ktoś jeszcze?
Okay, we'll stop here. Srimad Bhagavad Gita ki. Hare Krishna.
Hare Krishna. Dajcie się pięknie.
Trivikrama Maharaj ki.
Jai.